Witajcie na kanale. Dzisiaj mam dwie zdrapeczki łącznie za 50 zł. Mega Paradiso i 2 miliony w cashu. I najpierw sobie zaczniemy od Paradiso. I szukamy po dwa symbole. I co my tutaj mamy? Konik i lody. Konik i lody. Jak coś ominę, na pewno później się znajdzie. Tu mamy lody. To będzie chyba konik. Jest. Konik i lody. No i chyba to wszystko. Kolejne dwa. Krewetka i flaming. Krewetka i flaming. Tu mamy krewetkę. Tu jest krewetka. Tutaj mamy dwa flamingi. Tutaj jest flaming. Tutaj mamy krewetkę. I tutaj jest krewetka. I tu mamy krewetkę. Teraz będziemy szukać piłki i poncho. Tu mamy dwie piłki. Tutaj mamy piłkę. Tutaj jest poncho. Tutaj jest piłka. I tu mamy jeszcze dwa poncho. Teraz będziemy szukać cytryny i liścia. Cytryna i liść. Tu mamy cytrynę. Tutaj jest cytryna. Tutaj mamy cytrynę. Tutaj jest liść. Tu mamy cytrynę.
I tu jest cytryna. Kolejne dwa. Ryba i delfin. Delfin. Tu mamy dwie ryby. Tu mamy rybę. Tutaj jest delfin. Teraz szukamy limonki i piniaty. Limonka i piniata. Tu mamy piniatę. Tutaj mamy limonkę. Tutaj mamy jeszcze poncho. Tu mamy piniatę. I chyba to wszystko. Kolejne dwa to leżak, księżyc. Leżak i księżyc. Leżak mamy tutaj. Tu mamy księżyc. To wszystko. Teraz będziemy szukać maski i chmury. I muszli. Maska i muszla. Maska i muszla. Muszla. Tu jest jeszcze księżyc. Tu jest muszla. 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 A maska. Muszę poszukać. Maska, maska.
Tu jest jeszcze muszla. I maska się znalazła tutaj. I to wszystko. Teraz wiadro i tacos. Wiadro i tacos. Tu mamy dwa tacosy. Tutaj jest wiadro. Tutaj mamy wiadro. Tu jest tacos. O, i mamy linię, super. Na razie mamy jedną linię. Zobaczymy. Mamy jeszcze dwa symbole. Gitara i balsam. Gitara jest tutaj. O, tu nie zauważyłam. Mamy jeszcze jedną linię. Gitara i balsam. Mamy gitarę. Tu jest gitara. Tutaj jest gitara. Czyli na to wychodzi, że tu mamy jedną linię i tu mamy drugą linię. Dla pewności później sobie jeszcze sprawdzę, czy nic nie ominęłam. A jeżeli coś ominęłam, dajcie znać. Gitara i balsam, ale chyba wszystko. Czyli wychodzi na to, że tutaj na tej zdrapeczce jest 60 zł. I tutaj szukamy kontrolnych. Kontrolne to H. I się zgadza. A tutaj dziękuję Wam, bo zauważyliście, że tutaj poprzedniej też nie zdrapałam i też było 60 zł. I teraz weźmiemy sobie 2 miliony w cashu, czyli na to wychodzi, że dzisiejszy filmik mamy już na plusie. I Tutaj mam zdrapeczkę z numerkiem 11. Tutaj szukamy pliku i wygrywamy przypisaną kwotę. Kartę wtedy mnożymy razy 5 i safe czy tam bank wtedy mnożymy razy 10. I teraz wygrywające liczby 15, 3, 11, numer zdrapeczki 47, 19 i 39. A mamy 24, 2 obok, 6, 37, 31, 36, 49, 12 obok, 51, 29, 42, 34, 32, 5, 14, 23, 25, 45, 9, 38, 4, 7, 22, 16 i 18. I ostatnia linia 10, 48, 27, 13 i ostatnia 26, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne M i G. Czyli podsumowując, na dzisiaj wydałam 50 zł, a wygraliśmy 60, czyli 10 zł jesteśmy na plusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!